Najważniejszy jest dla nas klient. Starannie opracowaliśmy kompleksowy system obsługi, od momentu pierwszego kontaktu z klientem, poprzez realizację, aż do momentu dostarczenia zamówienia. W naszej pracy wykorzystujemy oprogramowanie SolidWorks, SolidCam, Fusion trzysta sześćdziesiąt. Na frezarkach pięcioosiowych obrabiamy detale o maksymalnych gabarytach pięćset na pięćset na pięćset milimetrów. Przestrzeń robocza frezarek trzyosiowych to tysiąc trzysta na sześćset siedemdziesiąt na sześćset dwadzieścia pięć milimetrów. Toczymy spręta do średnicy osiemdziesięciu milimetrów, maksymalna średnica obrabianego materiału wynosi czterysta czterdzieści, maksymalna długość toczenia siedemset pięćdziesiąt milimetrów. Od dwa tysiące piętnastego roku posiadamy certyfikat jakości I S O dziewięć tysięcy jeden. Od początku działalności wdrożyliśmy do produkcji i wykonaliśmy naszym klientom ponad dziewięć tysięcy różnych części. Wykonujemy analizy teoretyczne, symulacje komputerowe oraz symulacje na modelach funkcjonalnych. Tak zaprojektowany i wykonany zgodnie z pierwotną koncepcją produkt spełnia skrupulatne założenia projektowe, które są zindywidualizowane dla każdego klienta. Po potwierdzeniu zgodności wyników badań z ideą, przekazujemy maszynę lub produkt oraz pełną dokumentację projektu na ręce klienta. Asystujemy przy wdrażaniu nowych rozwiązań. Zajmujemy się serwisem, jak i przeglądem okresowym wykonanych produktów. Dzięki staranności i dbałości przy wykonywaniu każdego zlecenia, z roku na rok zyskujemy grono usatysfakcjonowanych odbiorców. Nieustannie rozwijamy nasz park maszynowy, szkolimy zespół oraz poszerzamy możliwości produkcyjne. Zapraszamy do współpracy.